Witajcie, System Shock jeden. Dobra. Wracam na piętro numer dziewięć. Chciałem coś sprawdzić. Gdzie są pewne takie gadżety? Ja wiem, tutaj. Tu na pewno te głupki się już spawnują, bo nie wierzę, że nie. A, już widzę jednego debila. Teraz drugi. Podejdź, no! O, come on. Jeszcze jakiś inny. Kurde, gdzie? O, świetnie. Au! Idź, idź, idź. Nie strzelaj tyle. Często, gęsto. Strzelacie za często. Już. Chciałem coś wziąć. Um, ale nie będę miał miejsca na to. Spadła. Chciałem wziąć jedno takie coś. <coughs> I sprawdzić coś. Bo ten przedmiot, jeśli się nie mylę, um, trzeba użyć... Gdzie to miejsce jest? Na północ i... Tędy... Tu. Pakuj się. I drzwi zamykaj. Wydawało mi się, że ten przedmiot trzeba... Mm... A nie, zaraz. Tu już trzeba jakiś kurde... Gdzie to się ładowało? Gdzie to się ładowało? Może tam się idzie dalej. A gdzie, czemu mnie tu nie było w ogóle? What the hell? Z Magnum mnie tu nie było. No może ja tu byłem, tylko sprawdziłem to Magnum i widziałem, że puste jest. Prawdopodobnie tak jest. Ale nie chce mi się sprawdzać tego Magnum. A, czyli ten demodulator na razie jednak zostaje w świętym spokoju. Ale co to było? Układ... Układ analizer... Analizer... Analizator układu. Dobra, chyba nie pozostaje nic innego, tylko windą na poziom towarowy. Czyli tędy. I giń! Giń! Ej! Kurde, nie, klawisze mi się mylą. No widzę, jak mi się to dzieje. Ech. Plus tego, że... O, zapomniałem, że jeszcze tu jestem. Kurde, człowieku, naucz się sterować, jak się strajfuje. Tak. Nie, to nie jest strajfowanie. To. Jak to nie? To jest strajfowanie, dobrze mówiłem na początku. Nienawiść do tych stworów jest duża. I patrzcie trochę niżej od razu. Będzie lepiej. Gdzie on jest? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Tu. O, come on! Ile? Chyba nie ma więcej. Tym razem tylko jeden. Dobra. Zobaczmy, co się mieści na poziomie wyżej. G.
A, to mogę na, na dwa poziomy. Dobra, na razie na czwórkę. Nie wiem, co, który to jest poziom, który jest który. Zaraz zobaczymy, co to jest poziom numer cztery w takim razie. Co się tu kryje? A... Coś latającego? Nie podoba mi się to, zdecydowanie. Aczkolwiek nie jest takie straszne. Co to jest? Latający mutant, tak? Tak. <clears throat> Mutant latający. Jesteśmy na poziomie magazyn. No, to jest takie obiecujące. Tu będzie dużo gadżetów, dużo śmieci. O, to mi się podoba. Ja zupełnie nie pamiętam tego poziomu. Nie no, generalnie mało pamiętam z tej... Oj, hej, o nie, nie, nie. Koleżko. Jest zdecydowanie... W... Nie teraz, nie powinien się teraz pojawić. Wiecie co? Zostawię MacPulsa na niego tym razem wyjątkowo. Jeden strzał i po tobie. Ej! Coś ty narobił? Odbiłeś mój strzał? Dobra, zużyłem amunicję do tego. Więc ej, nie zjeżdżaj! Co? Kurde, co ja zrobiłem? Spadłem. Nieważne, zaraz stąd wyjdę. Chodzi o to, że nie chciałem specjalnie ach, rozładowywać tej broni, ale dobra. Zobaczymy, jak sobie radzi miecz świetlny z tym kolesiem. What the hell? To jest dos... Zarąbisty jest miecz świetlny. A bo ci kolesie są naprawdę beznadziejnie opancerzeni przeciwko temu. Dobra. Przynajmniej wiem już jedno. Opłaca się atakować w walce wręcz. I dostałem loga. Zaraz to sprawdzę, ale w... O. Hello. Kurczę, ile tych czaszek, co oni pakują czaszki do paczek. Chyba te cyborgi Shodana nie mają co robić. Brrr, też taką umiem, nie, nie, nie umiem, ale dobra. Czyli wiem już, jaki rodzaj przeciwników zamieszkuje to miejsce. Latające mutanty i cyborgi wojowniki. Wojownicy. Kurczę, ale łatwo z nimi idzie. A Jezu, to jest jakiś koleś bardziej twardy. Ale dwa strzały to... Kurczę, to był dopiero koleś. Ta broń jest zarąbista. Dostałem system wspomagania ruchu wersja dwa. No to jakiś innych ukrytych gadżetów. To był rodzaj, nowy rodzaj przeciwnika, ale coś się zaczyna język mi się plątać. No teraz spokojnie, powoli może poodkrywam tutaj. To jest już znane i lubiane w sumie. <gasps> Widzę to. Jakaś nowa broń.
Widzicie? Ludzie, trzeba używać mieczów świetlnych, to by sobie poradzili. E, zaraz, gumowe kule. A to jest Riot Gun, czyli pff, coś raczej kiepskiego, no ale lepsze to chyba niż Dart Gun, albo niż... Yy, nie, no, a Stun Gun jeszcze przecież mogę brać. Ja myślę, że dawno tego nie mam. Spadać z tym. Riot Gun. Można załadować. Kurczę, nie wiem w sumie co za rodzaj broni. Wydaje mi się, że to jest słabe, skoro na gumowe kule. To jest niczym zwalczania przeciwko masom chyba broni. Tak jest, tego czego policjanci używają. Jak jest zadyma. Nie. Chcę to zniszczyć. Kurde. Come on. O, bez przesady. Nie bądźmy tacy żenujący. Dobra, od początku teraz spokojnie. To jest w ogóle druga winda gdzieś z drugiej strony. Spada, nie gap się na mnie. Bo ja chcę to zrobić powoli i spokojnie. Dobra, zacząłem z, tamte, z tamtego miejsca. Znalazłem, byłem na dole, teraz tutaj coś się dzieje. Puste. Ustawione warunki arktyczne. No cóż, najwyraźniej cyborgi lubią zimno, bo ja nie wiem, o co chodzi. Czacha. Okej. Pociski do Magnum. Szmata. Czaszki. Oraz coś trzeba zniszczyć Edwardiego, to było w ogóle przy okazji. Ty. Czy już sprawdzaliśmy? <coughs> Teraz w dół. A tutaj byłem. Sprawdzam tego dziada. To był Spark Beam i trup. Dobra, tyle. Teraz można w końcu iść do, do nowego miejsca, czyli w dół. O, come on! To było zaskakujące. Ktoś się ukrył tam gdzieś na górze. Pokaż no się. Ej! Bez przesady. Może tak zleciał w dół. Chłopcze. Kurde, za uparty, uparty koleś. Yes! Pistolet wystarcza na ciebie. Kuku? A, przecież ja tu byłem. Dobra, wszystko teraz się zgadza mniej więcej. <clears throat> Tak, żeby było jasne, żebym tam nie zaglądał dwadzieścia razy, bo ja mam taki syndrom. Czyli byłem z dwóch stron, a teraz mogę tutaj wejść? O, w mordę, to będzie duże. siedem, jeden. A kuku. Czy jest tu kto? Kolejny Spark Bean. Z czym, z czym do cyborgów? Z czym do cyborgów? Mam czasami przeczucie, że te drzwi sobie same otworzą i wylezie jakiś dziad. Borowy. Jakikolwiek. Bum. Koleś ma naprawdę problemy z trafieniem. O hej, koledzy. Fajnie, że to już tyłem, ale... Au, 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 au. To nie ma być w ten sposób wykonane. Mam za mało zdrowia. A nie, uruch-, uruchomiłem tutaj maszyny tego, tej. Dobra, zarąbiemy ich za pomocą um, pistoletu z nabojami teflonowymi, bo innego pomysłu nie mam. Kurde, gdzie te chłopy się skryły? Ej! Nie oszukuj, strzelając przez kawałek drzwi. Kurde. Cała z... apteczka się zmarnowała. Taka sama muza jak w tym sektorze naukowym. A gdzie jest drugi kolo? Kurde, gdzieś łazi tutaj. Tu jesteś. Hop, hop, hop. A wiecie co? Typie. Ha, ha, ha! Ninja. No, taki średni ninja. Samuraj raczej, bo mieczem. <coughs> Dobra, to się opłacało, bo dostałem magazynek. To się bardzo opłaca. Kurczę, coś mi się wydaje, że pod koniec gry mogę mieć za dużo amunicji nawet. Mimo wszystko. Dobra, kolejne pomieszczenie, aby się w nich rozejrzeć, stworzone. Drzwi są zablokowane. Magazyn numer pięć. Zobaczmy, co jest w magazynie numer pięć. Eee, Okej. To jest duże. I ciemne. I mutant latający. Oj, gra mi się strasznie przycina w tym miejscu. Giń! Podejdź no do miecza. Wspaniale. Kurde, coś jeszcze pewnie będzie.
A hej, nie zaskoczyłeś mnie, kolego. Już znam te wasze sztuczki. <coughs> Ponadto będę miał <coughs> mnóstwo granatów. I ta gra naprawdę mi się tutaj w tym miejscu przycina. Z różnych powodów. Czasem tak się dzieje w jakichś różnych miejscach. Nie wiem, jakich. Para, pam, param, pa, pam, param. Ej, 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 co? O, śmierć. Niespodziewana. Dobra, zrobię sobie tutaj przerwę nagle. I w następnym odcinku i tak wejdę do tego magazynu, tylko będę uważał bardziej. Na razie, na razie. Stop, stop, stop.